Miałam remont w moim pokoju i z tego zaczęłam nową serię, ale cześć wszyscy! Nazywam się Maja Szewczak i witamy z Szyciem z Mają. Dzisiaj będziemy rysować literki z wyciętymi morsami. Do tego potrzebujesz papier, gumkę, ołówek. Sprawdzam mój ten, powinien być ołówek. Jest ołówek! I długopis. Ale długopis lubię, wolę długopisem rysować, bo robi to ostre linie, takiej ostrości, co ja lubię, a ołówek można zetrzeć. Dzisiaj będziemy rysować słowo mors z wyciętymi morsami. Dobrze, będziemy teraz morsy rysować. I literkę M. Ale najpierw ołówkiem, bo z ołówkiem można zetrzeć błędy. A teraz będziemy gumką ścierać to, co nie potrzeba. Czyli to jest literka M. Teraz długopisem poprawić na ostrzejsze linie, jeżeli chcesz, żeby to było ostrzejsze. I masz literkę M słowa mors. Teraz będziemy robić najpierw morsa, a potem literkę O. Rysujemy jako, żeby wiedzieć. I literkę O. I teraz może zetrzeć.
Bo mi się podoba tak, jak jest. I poprawiam długopisem to samo, tak jak z literką M. Teraz R, literkę i morsa. I zetrzemy. Czekaj, jeszcze jeszcze bardziej, żeby się pokazało. No ja po prostu uczę Cię, jak to robić. Jak rysować takie literki ze stworzeniami morskimi wyciętymi z literek. Jak rysować to. Po prostu to jest lekcja rysowania. Potem długopisem poprawiam. Ja wolę długopisem, bo jeżeli długopisem, to wyostrza te linie. Dobrze, teraz ostatnia literka do tego słowa. I będziemy. I słowo mors będzie zaraz skończone. To słowo ma tylko 4 literki. I zetrzę, co jeszcze z tego ołówka zostało. I pokoloruję na brązowo. Ale do tego trzeba mieć taką kredkę. O takie kredki są bardzo dobre. Ze Staedtlera robią w Niemczech. Dobrze. Kolorujemy na brązowo. Tak jak kolory prawdziwego morsa. I w następnym odcinku będziemy rysować literki z wyciętymi żółwiami i to będzie słowo, te literki, co składają słowo żółw. Ale dzisiaj robię te literki, co składają słowo mors. I co myślisz o moim rysunku z tymi literkami wyciętymi? Proszę powiedzieć mi w komentarzach. I jeżeli Ci się bardzo, bardzo podoba, to proszę zasubskrybować, dać ręce do góry i nawet zakomentować, co Ty myślisz o moim rysunku. Pa wszyscy, zobaczymy się w następnym odcinku rysowania z Mają. Pa! I pamiętaj, następne będzie o tym samym, tylko z żółwiem, że będą żółwie w tym i będzie słowo żółw zrobione z literek, ale pa!